Chatka Wielkiego Władka. Ferdek idzie do toalety. Tymczasem kibel jest innego koloru. Kiepski słyszy obce głosy.
To ja, wielki Władek, jestem twoim wielkim bratem.
Okazuje się, że jest w pokoju zwierzeń i nagle światło samo gaśnie. Ferdek nie może uwierzyć własnym oczom. Okazuje się, że mieszkańcy kamienicy występują w reality show Wielki Władek, który jest aluzją do reality show Big Brother. Są na oczach całej Polski. Na początku Ferdek mówi Waldkowi całą prawdę.
Że najpierw mnie powynaobrażował, później mnie zgasił światło i później jakżem wychodził, jakżem sobie... Ojej!
Gdy włącza TV, to widzi ich obu na żywo. Potem mówi o tym Halinie, lecz ona im nie wierzy. Ale gdy słyszy głos Wielkiego Władka, to jest zachwycona. Żeby nie zostali wyeliminowani, dochodzą do wniosku, że muszą się dobrze ubrać i zorganizować uroczysty obiad i bankiet. Mogą oglądać siebie na prawie wszystkich kanałach. Na jednym z kanałów nadawany jest Paździoch. Ferdek jest wkurzony, że właśnie jego wybrali do programu. Potem w prywatnej publicznej toalecie spotyka Boczka, który również bierze udział w programie.
Dobra, panie Boczek, pan też?
A coś pan myślał? Demokracja jest.
Następnie okazuje się, że kiepscy są nominowani do opuszczenia programu. Paździoch i Boczek są popularni i to oni zagłosowali, żeby cała rodzina Kiepskich opuściła reality show. Dom opuszcza Halina, Mariolka i babka. Ferdek płacze po rozstaniu z rodziną. Waldek pociesza ojca, że jak oni odpadną, to wielki Władek da im nagrody pocieszenia. Ferdek nie chce nagrody, mówi, że liczy się tylko honor. W nocy Waldek odkrywa, że Paździoch i Boczek pokryjomu wysyłają SMS-y, aby nominować Kiepskich do opuszczenia show. Mówi o tym ojcu. Paździoch i Boczek zostają przyłapani na gorącym uczynku i opuszczają show.
Normalnie one na nas SMS-y wysyłają, żeby nas denominować normalnie.
Następnie kiepscy świętują opuszczenie domu przez Paździocha i Boczka. Waldek przypomina sobie, że ktoś z nich musi wyeliminować drugiego. Następnego dnia Ferdek idzie do toalety, gdzie otrzymuje piwo. Wielki Władek prosi o to, aby on sam wyeliminował Waldka i przez to da mu sławę oraz pieniądze.
Wie?
Zdenominuj Waldka, albo ja ciebie zdenominuję.
A odwal ty się ode mnie i w ogóle idę se stąd, no.
Ferdek nie chce i nagle z WC wydostaje się dym. Ferdek prosi Waldka o pomoc. Syn wyciąga z niego wielkiego Władka. Jest to karzeł, który krzyczy, że zniszczyli mu garnitur. Waldek się wściekł. Następnie Ferdek i Waldek z powrotem wsadzają go do WC i idą do domu.
I gitara, synek. Płyń po morzach i oceanach.
W czasie napisów końcowych same napisy się przewijają do sceny kibla, gdzie raz drugi wydostaje się dym i wielki Władek mówi: jeszcze tu kurde wrócę.